Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz przedstawiam młode drugiego lęgu Tadeusza Pałki. Dwa śliczne młode. siedemset siedemdziesiąt samica. Już, już ma jajko trzeciego lęgu. Super, super samica się naniosła. Bardzo waleczna, bardzo troskliwa samica. Dwa śliczne jej młode. Jakieś bardzo, bardzo, bardzo śliczne młode. Dwa przepiękne, nerwowe. Chętnych do nabycia zapraszam. siedemset siedemdziesiąt samica, naparzona siedemset sześćdziesiąt trzy samcem. Prześliczne, prześliczne dwa młode. Tutaj też jest młody Tadeusza Pałki. Śliczny młody, przepiękny. Więc hodowcy wiecie, że nie sprzątam. Raz tam na dwa tygodnie sprzątam gołębniki. Rozpłodowego gołębnika ogólnie nie sprzątam codziennie, bo nie muszę. Gołąbki się uodparniają. Prześliczne dwa młode. Pozdrawiam wszystkich hodowców. Miłej niedzieli. Pozdrawiam.